Miniony drugi półfinał konkursu Eurowizji 2025 na pewno nie pozostał bez echa. Scena, na której artyści prezentują swoje umiejętności, dawno przestała być tylko miejscem dla muzyków, stała się polem do wyrażania emocji, kontrowersji, intensywnych reakcji publiczności. Nie inaczej było podczas występu reprezentantki Izraela, Juli Rafael, której obecność wzbudziła niemałe emocje wśród widzów i internautów. Kiedy nastał czas na drugi półfinał, emocje sięgały zenitu. Internauci szybko podzielili się swoimi opiniami w sieci, a występ Julii nie przeszedł bez echa. Warto przypomnieć, że Julia Rafael od samego początku wzbudzała skrajne reakcje, co nie jest zaskoczeniem, biorąc pod uwagę kontekst polityczny Izraela, który obecnie zmaga się z konfliktem z Hamasem. W trakcie jej występu, który miał miejsce 16 maja 2025 roku, artystka wykonała utwór New Day Will Rise. Jej obecność na Eurowizji nie tylko przyciągała uwagę, lecz także potęgowała emocje wśród rosnącego grona widzów. Po występie Julia przyznała, że była na to wszystko przygotowana, co tylko przyczyniło się do ogólnej atmosfery kontrowersji. Nie można również zapomnieć o incydentach, które miały miejsce podczas prób, wielokrotnie pojawiały się nieprzyjemne sytuacje. To, co jednak najbardziej frapowało internautów, to reakcje na jej występ. W sieci nie brakowało krytycznych komentarzy, ale też pojawiały się głosy poparcia. Co ciekawe, wiele osób zadeklarowało swoje głosy na Julię, co wywołało dodatkowe zamieszanie w społeczności internetowej. Wszystkie te wydarzenia sprawiły, że występ Julii, mimo kontrowersji, był na tyle mocny, że finalnie zapewnił jej miejsce w wielkim finale Eurowizji 2025. To potwierdza, jak potężna jest siła muzyki, która potrafi jednocześnie jednoczyć i dzielić. Czyż nie jest to fascynujące, jak sztuka, będąca na pozór tylko zabawą, staje się areną publicznej dyskusji na tak ważne tematy? W komentarzach pod występem Julii niejednokrotnie podkreślano, że jej obecność w konkursie może wywołać pewne kontrowersje. Jak sama artystka przyznała w wywiadzie dla BBC, początkowo obawiała się, że temat działań wojennych wokół Izraela przyćmi jej muzykę. Niemniej jednak, Julia postanowiła skupić się na tym, co kocha najbardziej, muzyce, a jej występ niewątpliwie dostarczył widzom wielu niezapomnianych emocji. Zbliżamy się do finału, a więc z niecierpliwością czekamy na dalszy przebieg wydarzeń i to, jakie efekty przyniosą one dla artystów oraz publiczności. Kto zdoła zdobyć upragnione trofeum Eurowizji w tym roku? Odpowiedzi na te pytania przyniesie zbliżający się wielki finał, na który warto zwrócić szczególną uwagę.